A jak się zapatrujecie na koncepcję Międzymorza? Jakby Polska była tam jakimś prowadzącym państwem.
Znaczy, to jest oczywiście samo w sobie dobra koncepcja, tylko że wydaje mi się, że nierealna niestety w obecnych warunkach. Zwłaszcza w odniesieniu do tego, co mówiłem na początku, o tym przewartościowaniu polityki międzynarodowej. Uważam, że erozja NATO w obecnym kształcie jest nieunikniona. W dodatku no, to NATO ma cechy pewnego egzotycznego sojuszu, znaczy istnienie Stanów Zjednoczonych nie zależy w żaden sposób od bezpieczeństwa Polski. Więc Stany Zjednoczone mogą Polski bronić, ale nie muszą. I wydaje mi się, że to, że Stany wdałyby się, nie wiem, na przykład w wymianę ciosów nuklearnych z Rosją w imię, w imię obrony Polski, jest skrajnie mało prawdopodobne, wbrew temu, co się, mam wrażenie, wydaje naszym elitom politycznym. W związku z tym, jakie sojusze są na dłuższą metę stabilne i mają szansę być dotrzymane? No wtedy, kiedy państwa mają podobną optykę, podobną, podobną percepcję zagrożenia. No taką podobną percepcję zagrożenia ze strony Rosji, bo to ona jest tutaj właściwie jedynym państwem, które militarnie można w tej chwili zagrażać, no mają inne państwa w tym regionie, tak? No, czyli właśnie to, to, to można powiedzieć, szeroko rozumiane Międzymorze. Myślę, że taki sojusz państw typu Szwecja, Finlandia, państwa bałtyckie, Polska, Rumunia i Ukraina miałoby szansę zbudować potencjał, który byłby wystarczający, żeby się obronić przed Rosją. Bo sama Ukraina już momentami były takie, takie momenty, że stawiała Rosji skutecznie tam opór i widać, że ta Rosja się męczy z nią już tam dwa lata i to tak ciężko idzie. Gdyby dołączyć tam potencjał tych pozostałych krajów, no nie dałoby się z tego ustrugać siłę, która byłaby się w stanie Rosji postawić. Te kraje pewnie byłyby na tyle zdeterminowane, że byłyby się w stanie zbroić w miarę yy, yy, wydajnie, tak, no, że, że to zagrożenie jest dla nich odczuwalne, nie tak na przykład dla, nie wiem, Portugalię to mało obchodzi pewnie ta wojna na Ukrainie, ona nie czuje się zagrożona w ten sposób, że, że Rosjanie do nich przyjdą. Więc, więc pewnie nie będzie skłonna wydawać dużo na, na zbrojenia w tym momencie. No a Szwedzi widać, że tam czy Finowie no, potraktowali to poważnie. Więc tak, myślę, że taki sojusz miałby większą wiarygodność niż, niż NATO potencjalnie. Natomiast no, widzę bardzo duże problemy, które by się wiązały z uformowaniem takiego sojuszu w sposób stabilny. No po pierwsze, w wyniku tej wojny prawdopodobnie Rosja tak osłabi Ukrainę, o ile nie stanie się jakiś cud teraz i Trump nie wymyśli właśnie czegoś, co odwróci sytuację, albo no nie wiem, Unia Europejska się nie zmobilizuje i nie, nie zacznie zbroić Ukrainy na potęgę, albo nie udzieli jej pomocy militarnej na przykład. No nie widzę większych szans, żeby, żeby Ukraina nie została po prostu strącona z planszy de facto ten, tym układem. A bez Ukrainy no to już ten potencjał, uważam, będzie niewystarczający, żeby się Rosji oprzeć.
Po drugie, no, wymagałoby to stabilności politycznej w tych wszystkich krajach, że one nie będą tego sojuszu wywracać, bo trzeba go cierpliwie budować latami, tak? A nie tak, że co wybory na przykład gdzieś dochodzi do głosu jakaś inna partia i mówi, że jednak nie, no my się z tego wycofujemy. A niestety tak, no nawet w Polsce tak może być, tak? No my, my, my się umówimy, a następni przyjdą i w imię tego, że robimy wszystko odwrotnie, to, to się z tego wycofają i pójdą z powrotem do Niemców, nie? No to po trzecie właśnie myślę, że wiele państw w okolicy by temu przeciwdziałało aktywnie. No nie, nie mówiąc o Rosji, która jest oczywiście, oczywiście by się czuła tym zagrożona i robiłaby wszystko, żeby rozsadzić ten sojusz, chociażby skłócając te wszystkie państwa ze sobą na rozmaite sposoby. Ale też Niemcy. Tak? Uważam, że no Niemcy nie są zainteresowane tym, żeby, żeby powstał jakiś silny blok państw, których one nie kontrolują. Nawet jak, jak się powstawało to Pentagonale, to były w stanie wysadzić je w powietrze, zachęcając republiki byłej Jugosławii do tego, żeby ogłosiły niepodległość. Jak, jak za, za bardzo Trójkąt Wyszehradzki zaczął współpracować w pewnym momencie zapisu, no to natychmiast wynalazły konflikt o Turów, zachęciły Czechów do, do skonfliktowania się z Polską o Turów i skutecznie rozbroiły Wyszehrad, więc nie widzę przy takiej słabej stabilności w tych krajach, w tym również w Polsce, przy takim stanie tych elit, które tutaj nami rządzą, przy tych wszystkich słabościach, no nie widzę realnych możliwości, żeby to Międzymorze stabilnie się utworzyło i stanowiło taką przeciwwagę. Teoretycznie jest to wykonalne, teoretycznie jest to wystarczający potencjał ludnościowy, gospodarczy, żeby się Rosji przeciwstawiać. Praktycznie uważam, że to nie wyjdzie, niestety.